Słuchaj, przegrywie, mamy 2K25, a ty dalej nie potrafisz zasmołkowa mida, tak aby twój team raszujący na niego nie wypał się za zero w pierwszych sekundach meczu, ale spokojnie, pomogę ci. Pierwszy smoke jest na okno. Celujesz w ten drugi cyncel od lewej i rzucasz z jump rowem. No i tym samym rozwiązałeś 50% problemu, bo ta jebana awka jedyne, co zobaczy po tym smoku, to swojego ojca w drzwiach po tym, jak rozpie myszkę, bo nie może se postrzelać. Drugi smoke będzie na shorta. Stajemy przy tym śmietniku i celujemy w punkt pokazany na filmiku. I teraz możemy na spokojnie wchodzić powoli na mida, a nie pikując jak jakiś debil, z wiedzą, że nic nas tu raczej nie ustrzeli. Kolejny smoke na łącznik. Stajemy w tym samym miejscu i celujemy znowu na cyndzel na tym dywanie, tylko że tym razem pierwszy od prawej i schodzimy na dół, aż dojdziemy do końca tego dywanu. A następnie jump rope. I teraz ten zje, co tu zazwyczaj stoi, już chuj zrobi. Oto jak to wygląda z twojej perspektywy. I oto jak to wygląda w połączeniu. Czyli jak widzimy, u przeciwnika totalny rozpie... Nic nie widzą. Nie wiedzą, kiedy wejdziecie na mida. Nie mogą was zabić. A u nas elegancko wchodzimy na mida. Już celujemy w miejsca, gdzie jest smoke. Bo jak opadnie, to przeciwnik raczej będzie próbował dalej was atakować. Yo, bro, daj subika po więcej PLS.